Chcemy pozwolić się katechizować Panu Bogu, czyli Bóg pragnie być tym, który przychodzi z pewnymi prawdami do nas. I zobaczcie, Bóg zechciał stać się człowiekiem. To jest niesamowita tajemnica, bo dzięki temu nasza natura ludzka zyskała niesamowitą godność, bo godność boską. I Pan Bóg mógł przyjść i zbawić nas zupełnie jak chciał, a właśnie wybrał ten tajemniczy sposób, że stał się człowiekiem i zapragnął narodzić się w rodzinie. Bo to jest może tak oczywiste dla nas, prawda, że Bóg stał się człowiekiem, rodzi się w rodzinie, a przecież Pan Bóg mógł to zrobić zupełnie inaczej. Nie wiem jak, ale zupełnie inaczej. A Bóg chciał też nam pokazać pewne piękno i błogosławieństwo rodziny. Nie wszyscy z nas, tu myślę na przykład o sobie, założyli w swoim życiu rodzinę, ale każdy z nas to doświadczenie rodziny ma, bo rodzimy się w rodzinie. Jest mama, tata i my, którzy wzrastamy w tym klimacie rodzinnym. I zobaczcie, jaka tu jest niesamowita tajemnica, jakiś taki pomysł Pana Boga. Bo mężczyzna sam z siebie jest niekompletny. Potrzebuje tej drugiej, aby móc w pełni stać się sobą. Tak samo kobieta też jest niekompletna, wspaniała, ma wiele darów, ale właśnie jest pewien brak w niej. I teraz na skutek tego braku, to jest ciekawe, bo to jest właśnie na skutek tego braku, kiedy spotyka się tych dwoje ludzi, może odkryć, że nawzajem dla siebie są pięknym darem, że pragną tego drugiego, który staje się tym dopełnieniem. Ale ten drugi w tym dopełnieniu okazuje się błogosławieństwem, a nie przekleństwem. Zobaczcie, wyobraźmy sobie, że jest jakaś doskonała kobieta, która nie potrzebuje mężczyzny, ponieważ jest doskonała, nie wiem, ma wszystko. Będąc kobietą, z drugiej strony ma tę siłę męską, to wszystko, prawda? Co ma mężczyzna, czego nie ma kobieta. To nie jest zarzut, tylko to są dwie różne natury, kobieca i męska. I teraz ten brak powoduje, że potrzebujemy tego drugiego. I kiedy ten drugi przychodzi, okazuje się to wielką radością. Czyli tu jest pewien paradoks, że błogosławieństwem jest ten brak.
Mówi się, że mężczyzna buduje dom, kopie fundamenty, stawia ściany, a jak już go wybuduje, to wkracza kobieta i zawiesza firanki, kładzie serwetki, stawia kwiatuszki, prawda? Że to oczywiście generalizuje, ale chodzi o ukazanie pewnego obrazu, o to właśnie wzajemne uzupełnianie się. I nie ma co zamieniać tych ról, bo one są dobrze, dobrze pomyślane przez Pana Boga, ale ten brak staje się błogosławieństwem, bo ja wtedy mogę doświadczyć ubogacającej obecności tego drugiego. I jest też taką tajemnicą, zobaczcie, że na skutek tej miłości, która pragnie się ofiarować, kiedy mąż pragnie ofiarować się żonie, żona mężowi, na skutek tej miłości jednoczącej Pan Bóg właśnie jako dar tej miłości może też podarować życie. I zobaczcie, to jest coś niesamowitego, że w tym takim ludzkim spotkaniu, może pełnym pożądliwości, pragnienia tego drugiego człowieka, co wszystko jest dobre, jest święte, że w takim momencie Pan Bóg daje życie, które jest życiem już na wieki. Bo jak się poczyna życie, to ono się już nie kończy. Żyjemy na wieki. To, że tu na ziemi kiedyś musimy wszyscy umrzeć, to jest inna sprawa, ale my już żyjemy na wieki. My umrzemy, ale potem idziemy do Boga, potem będzie zmartwychwstanie ciała i będziemy żyli na wieki. I teraz Pan Bóg właśnie ofiaruje w rodzinie, rodzicom ten dar życia, który z jednej strony pochodzi od nich, a z drugiej strony jest darem Boga, bo tu jest ta wymieszana rzeczywistość, <laughs> która się dzieje w jakiś sposób tajemniczy, bo człowiek nie może dać życia. Człowiek nie może dać życia. Musi dostać ten dar od Pana Boga, aby to życie zostało poczęte, aby został też podarowany ten duch, prawda, który ożywia to ciało. I Pan Bóg dzisiaj właśnie zaprasza nas, żebyśmy, myślę, wszyscy zechcieli podziękować Panu Bogu też za dar naszych rodziców, którymi Pan Bóg się posłużył, aby dać nam życie, dać nam życie. Jak wspomniałem, małżeństwo jest też takim spotkaniem, w którym brak zostaje uzupełniony przez tę obecność drugiego. I myślę, że tu wszyscy możemy podziękować Panu Bogu, bo zobaczcie, właśnie mówię, gdyby była taka kobieta doskonała, która by nie potrzebowała mężczyzny, to pytanie, czy by go szukała. Tak samo mężczyzna. Gdyby był mężczyzną doskonałym, nic mu nie brakowało. No, pytanie, czy by się rozglądał za kobietą. No, nie wiem, ale wydaje mi się, że nie, bo oni byliby spełnieni już w tym swoim byciu. I teraz właśnie Pan Bóg przewidział właśnie pewne braki, pewne niedoskonałości, które są błogosławieństwem, na skutek czego szukamy tego drugiego człowieka, pragniemy go.
Oczywiście ja buduję taki obraz doskonały, cudowny, czujecie, prawda? A potem przychodzi ta <laughs> rzeczywistość życia, która weryfikuje to piękno, które ja tu staram się nakreślić, ale mówię o pewnym ideale. I teraz, co jest dalej? Właśnie w tym wzajemnym obdarowywaniu siebie, kiedy mężczyzna przy wszystkich dobrych intencjach chce dać wszystko, co najlepsze swojej żonie. I w drugą stronę żona przy wszystkich właśnie tych intencjach, które ma, tym bogactwie, które wnosi w życie mężczyzny, pragnie mu to ofiarować, to obydwoje nadal pozostają niespełnieni. Nadal pozostaje pewien brak, chciany, zamierzony przez Boga. Mianowicie pewna tęsknota za boskością, za doskonałością, za nieskończonością. Bo my zostaliśmy stworzeni na obraz Boga, czyli tęsknoty są w nas nieskończone. I to jest wolą Pana Boga, żebyśmy mieli te nieskończone, niespełnione tęsknoty. I teraz znowu się okazuje, że jest pewien brak, że pomimo tego cudownego spotkania mężczyzny i kobiety, prawda, to jest ciekawe, jak się tak <laughs> przygląda małżeństwu, jak oni się dobrali. No właśnie <laughs> na tej zasadzie, że ja potrzebowałem czegoś, co masz ty, a ty potrzebowałeś tego, co mam ja. I wtedy możemy, prawda, jak to mówi, to się mówi tak, zaiskrzyło pomiędzy nimi. Prawda? Tyle ludzi się spotyka, a dziwnym trafem akurat tych dwoje się spotkało. Ja nie zapomnę do końca życia, moi znajomi kiedyś właśnie tak dzielili się swoim życiem i ja tak spytałem, mówię, no dlaczego, jak to się stało, że się spotkaliście i potem doszło do tego, że jesteście dzisiaj małżeństwem. I ona powiedziała, mówi, wiesz co, no takie zwyczajne mieliśmy spotkanie, spotkaliśmy się i rozmawialiśmy ze sobą. Ja mówię, no i co? Ona mówi, wiesz co, i to było bardzo ciekawe, że ciekawie się rozmawiało razem. Ja mówię, no i co dalej? Mówi, no i potem zaczęliśmy się spotykać, mówi, wiesz, i było coraz bardziej ciekawie. <laughs> Prawda, że nagle się spotykasz kogoś, kto widzisz, że cię rozumie. A przecież nie wszyscy nas rozumieją, prawda? Mówimy niby tym samym językiem, a dużo ludzi nas nie rozumie. A nagle spotkasz tego, kto cię rozumie i jest ta fascynacja, ta radość. Ale właśnie nadal pozostaje to niespełnienie. I teraz można by było powiedzieć, że można usiąść i się rozpłakać albo przeklinać rzeczywistość, albo powiedzieć, to jest wolą Pana Boga, że zarówno on, jak i ona, koniec końców, mogą podarować sobie wiele, ale nie mogą podarować sobie wszystkiego. Że żona nie spełni do końca męża, że mąż nie spełni do końca żony. Że pozostaje to miejsce, które jest miejscem cierpienia.
Jest tym brakiem. I ono jest chciane i zarezerwowane dla Boga. I to Pan Bóg pragnie przychodzić, aby właśnie wkraczać w tę rzeczywistość małżeńską, gdzie On chce uświęcać, dawać to szczęście, że właśnie patrząc na tego drugiego, trzeba koniec końców uznać, mąż musi uznać, że żona nie jest Bogiem dla niego. I żona jest zaproszona, żeby uznać, że mąż też nie jest Bogiem. Czyli nie ma co oczekiwać, że ten drugi da mi do końca pełnię mojego, tego, co ja noszę w sobie, tych wszystkich tęsknot. Nie może. Jest człowiekiem, tak jak ty. A my, ludzie, jesteśmy po prostu ograniczeni. I zobaczcie też, myślę, jest takim błogosławieństwem, jeżeli w pokorze to przyjmiemy. Ja nie chciałbym się tutaj wymądrzać teraz w stosunku do rodziców, którzy wychowują dzieci, bo sam ich nie mam, ale właśnie też stanąć z taką pokorą. Zobaczcie, tak jak nasi rodzice robili wszystko, co mogli. Ja myślę, że każdy rodzic naprawdę robi wszystko, co może. A i tak te dzieci zawsze wychodzą poranione. <laughs> Prawda? Myśmy też wyszli poranieni <laughs> z naszych rodzin. Albo kochano nas za mało, albo kochano nas za dużo. No i tacy jesteśmy. I znowu jest ten brak, że potrzebujemy. I teraz można to albo przeklinać, albo można powiedzieć, błogosławię Cię Boże, bo ja właśnie potrzebuję Ciebie. Potrzebuję Ciebie. Dzisiaj przeżywamy poważny kryzys rodziny. To jest niesamowicie, wiecie. My się tak modlimy tutaj też od czasu do czasu o powołania kapłańskie i zakonne, a ja myślę, że teraz trzeba się też zacząć <laughs> modlić o powołania do rodzin, że młodzi ludzie mają niesamowity lęk i to widzimy, wchodzenia w rzeczywistość rodzinną. Dlaczego? Bo jeżeli nie ma właśnie tego oparcia w Panu Bogu, że Ty będziesz z nami, Ty będziesz nam pomagać, no to powinien rodzić się naturalny lęk. To jak my sobie poradzimy? Jak ja uczynię Cię szczęśliwą, skoro widzę, kim jestem? No właśnie, tu w tę rzeczywistość pragnie wejść Pan Bóg, ale w sposób znowu tajemniczy, na skutek braku, na skutek pewnego cierpienia, niespełnienia, ale jest to błogosławione, jest to błogosławione. I Pan Bóg przychodzi właśnie z taką wielką miłością. Zobaczcie, jakie to jest niesamowite, że to, co tak bardzo ludzkie, pożądanie, pragnienie drugiego człowieka, pragnienie tej bliskości, że Pan Bóg czyni świętym, boskim, obdarzonym sakramentem, w którym On jest, że w tej rzeczywistości małżeńskiej Bóg jest w sposób szczególnie święty, uświęcając, pomagając.
Myślę, to może dawać nam wiele otuchy i nadziei, przeżywając różne zmagania, trudności życia dnia codziennego, żeby właśnie chcieć to ofiarować Bogu z tą pokorną świadomością właśnie, że nie jestem Bogiem. To, co ja do was mówię, to też mówię do siebie, tylko że w innym kluczu. Mianowicie, jeżeli ja uwierzę, albo ktokolwiek z nas, <laughs> możemy zbawić tą parafię. Nie możemy. Jesteśmy zwykłymi, biednymi grzesznikami. Owszem, na mszy świętej ubrani trochę inaczej niż wy. A to jest tylko kwestia ubioru. Jesteśmy tacy sami słabi, też nie możemy dać wam zbawienia. Nic wam dać nie możemy. Możemy próbować podprowadzać was pod Jezusa Chrystusa, więc ta rzeczywistość też dotyczy nas, choć w innym stopniu, ale to jest to samo zaproszenie do pokory, <laughs> żeby się uznać z człowiekiem. A z drugiej strony Pan Bóg obdarzył was i nas niesamowitymi darami, które można rozwijać właśnie w rodzinie, w tym życiu, żeby ubogacać tego drugiego tym, co mamy. Może nie mamy dużo, ale zawsze coś mamy, co możemy podarować. Więc niech Pan Bóg daje właśnie nam wszystkim tę łaskę pragnienia radowania się. Z jednej strony tym brakiem, który jest otwarciem na drugiego, ostatecznie też na Boga, a z drugiej strony też tym darem, który każdy z nas ma, dzięki czemu właśnie możemy ubogacić drugiego tym, czego on potrzebuje.